Cześć, tu siemovietrip, czyli Gabi Siemo i pies. Pozdrawiamy z mikrozlotu by MicroCamper, czyli pierwszego zlotu dla mikrokarawaningowców, czyli wszystkich tych, którzy lubią minimalizm w podróżowaniu. My jesteśmy oczywiście największym zestawem. Kiedyś jeździliśmy z przyczepką, teraz mamy kaczuchę. Za chwilę Wam pokażemy, co się tutaj od zewnątrz zmieniło. Tymczasem na całej imprezie mamy ponad 50 osób, kilkanaście ekip, przyczepy MicroCamper i różne inne wynalazki, które Wam później pokażemy. A tymczasem no, największa różnica w naszej kaczce tutaj od zewnątrz to są drzwi od cargo. Proszę bardzo, mamy takie też z drugiej strony. Zaraz Wam w środku przygotujemy, pokażemy, co się tutaj pozmieniało. Pierwszy raz spaliśmy w naszej kaczce. Oczywiście nie jest skończona, nie mamy mebli, nie mamy tam niczego w środku jeszcze, ale i tak spaliśmy na karimatach i było super, naprawdę bardzo fajna opcja. Zaraz się wybierzemy tutaj na przechadzkę po całym obozie i zobaczycie, co się tutaj zebrało, ale najpierw zajrzymy do kaczki. Dzisiaj zaczynamy od dachu, to jest kolejny etap budowy naszego kampera. Za chwilę wytniemy dziurę pod MaxxFana, czyli pod wentylator dachowy. Resztę dachu praktycznie w całości zajmą panele solarne 3 razy po 210 watów. One mają tam po metr szerokości i 132 cm długości, więc no zaadaptujemy tutaj całą przestrzeń. Zaczynamy od mierzenia, no musimy wyciąć dziurę 40 na 40.
No będzie dobrze. Słuchaj, tu jest krawędź drzwi, nie? Perfetto.
Dziura na MaxxFana już wycięta, zaraz go tutaj w moim miejscu zamontujemy. Póki co leży z tyłu, pierwsze przymiarki już były, no ale Karol jeszcze szykuje tam jakieś otwory montażowe. Tutaj przychodzi montaż i na klej damy butyl i na śruby, dlatego trzeba wszystko dokładnie sprawdzić, zanim już ostatecznie to na swoje miejsce trafi.
Dobra, teraz go...
MaxxFan już podłączony, to teraz sprawdzamy tylko, czy działa. Na razie mamy taki prąd. Teraz jeszcze potrzebuję trzeciej ręki, żeby kliknąć. O, idzie trzecia ręka.
Czyli działa. Eksperyment udany. To, co na pewno rzuca się w oczy, to ścianki działowe od łazienki. Jeszcze tu nie mamy kibelka ani prysznica, to wszystko będzie, ale już wiemy, jakie są te wymiary naszej łazienki i widać, że tu się lajtowo mieścimy. No, może jakbyśmy ważyli po 50 kilo więcej każde, to mielibyśmy problem, ale tak to będzie pełen luz, żeby tutaj wziąć prysznic i sobie skorzystać z łazienki. Tutaj do łazienki wstawiliśmy jedno malutkie okienko. To jest Dometic micro heki, naprawdę najmniejsza możliwa opcja, ona tam wymusza cyrkulację powietrza, no i to chodzi tam tylko o to po prostu, żeby tu był przewiew. Tutaj zrobimy drzwi przesuwne, tu będą drzwi otwierane normalnie. Wychodzimy z łazienki i tak, mamy już też okablowanie pod instalację elektryczną pociągnięte. Ono oczywiście będzie ładnie schowane, nie martwcie się. No i nasz największy progres, a w sumie to Siemo największy progres, to są te dwie dziury i zrobienie konstrukcji pod łóżko.
Wkładamy lita i chadzia.
To nie za bardzo jeszcze przypomina łóżko, zdajemy sobie z tego sprawę, ale tak naprawdę to najważniejsze już zostało zrobione, bo na tym wszystkim będzie się po prostu to opierało. Łóżko będzie składane, dlatego nie jest za szerokie, bo po prostu reszta będzie wychodzić nam nad meble, które tutaj powstaną. W tym stanie to oddajemy do stolarza, dlatego nie widać, że to jest łóżko, bo tutaj przyjdzie po prostu płyta, na której będzie materac, tu będzie mechanizm, który pozwoli to łóżko rozkładać, a niżej będzie wielka przestrzeń cargo. Jak widzicie, te drzwiczki, one są naprawdę dosyć spore, mają tam ponad metr wysokości, dlatego ta przestrzeń bagażowa będzie ogromna. I jeszcze jedna widoczna zmiana to jest żywica epoksydowa na podłodze. To ją bardzo wzmocni i uszczelni. Nie będziemy tego tak zostawiać estetycznie, nie do końca jesteśmy zwolennikami czegoś takiego. Natomiast to jest fajne wzmocnienie po prostu. Potem to czymś przykryjemy, ale jest po prostu porządnie. No i to w zasadzie tyle. Niedługo kaczka pójdzie do stolarza i będziemy mieć meble. No to już w ogóle zobaczycie ogromną różnicę. A tymczasem idziemy zwiedzać mikrozlot. Na mikrozlocie są co najmniej 4 Brutusy i 2 Leny, czyli przyczepki takie troszkę bardziej terenowe i typu SK. Prezentuje się to mega i idziemy teraz do takiego ciekawego zestawu. Pewna fajna rodzinka przyjechała tutaj z Brutusem i mają też mega furę. Microcamper plus przyczepka firmy Microcamper. No i prezentuje się to po prostu grubo.
Przede wszystkim, co to jest za samochód i który rok?
To jest Volkswagen T3 w wersji Syncro. 91 rok. Był początkowo siedmioosobowy. Były dwa rzędy, wiadomo, kierowca, pasażer, dwa rzędy i kanapa trzyosobowa z tyłu. Zostało to wyrzucone. Jest teraz zrobione na dwuosobowego kampera. Jest łóżko 1,40 m na 2 metry do spania.
Czyli normalne łóżko, idealnie, no.
Normalne łóżko, tak. Ma kuchenkę gazową, zmywak, lodówkę i zamrażarkę.
I jakie ładne wykończenie się mu tu zaraz zajrzy, bo widzicie, z zewnątrz on już wygląda mega i to wszystko pasuje do środka.
Zostało wymienione zawieszenie, ma dołożoną wyciągarkę, bagażnik dachowy.
I bawicie się w taką turystykę offroadową.
No to czasem, jak jest czas.
Czasem. No jasne, no jasne.
<laughs>
A przyczepa wiedzie? Też? Jak już jedziecie w jakieś takie właśnie polne drogi, błotko, coś, to bierz...
To zależy jaki zestaw, nie?
Mhm.
Jeżeli jedziemy więcej osób, to w zasadzie to jest pierwszy raz z tą przyczepą, jak ten bus jedzie, nie?
Tak, nie?
Okej,
Tak, to jedziemy więcej osób.
czyli próbujecie. No i jak się sprawdza póki co? Już jedna noc za wami.
Fajnie, ciepło jest, przyczepka jest mega, jest ciepło, jest fajnie, fajnie się gotuje, ta kuchnia jest super.
O, no to mega. A na dachu jeszcze tak wrócę do kampera. 4 panele mówiliście.
Tak.
No.
Jaka moc?
400 watów.
Nieźle. Czyli co, bez problemu wam na wszystko starcza, prawda? No. No i tak zajrzyjmy tylko tą kamerą do środka. No mega po prostu. Wszystko jest dobrane, wykończone i tak dalej.
A jeszcze możesz pogadać, bo audio się nagrywa, więc ten, ja sobie.
I co macie tu? Lodówa?
Lodówa, webasto jest dołożone, wiadomo, jest oświetlenie zrobione LEDowe, w środku i na zewnątrz, orurowanie dodatkowe, roleta Dometica.
A no tak. No. Bardzo ciekawi goście na mikrozlocie, chociaż zabudowy nie wykonywali u Karola, zrobili ją własnymi rękami, kupili sobie samochód Toyota Tacoma 3.6V, 300 koni, ciekawostka, spalanie 15 około z tą budą już, która ma 3,30 wysokości, koła terenowe, więc tak naprawdę fajny bilans wydaje mi się, benzynka oczywiście. Prysznic zewnętrzny, wewnętrzny też będzie, środek jest jeszcze na wykończeniu, łóżko już jest gotowe. Wymiary tak, tutaj mamy alkowę 1,20 m, potem mamy tu jeszcze 2,40 m do wykorzystania. Wewnątrz mają 1,90 m wysokości, więc dosłownie minimalnie niżej niż my. No i szerokości też mają 1,90 m, czyli fajnie im się po prostu ta buda chowa, że wszystko widzą we własnych lusterkach, nie potrzebują żadnych dodatkowych. Z naszej perspektywy oczywiście bardzo ciekawa zabudowa, mało się takich spotyka. Podpatrzyliśmy nawet rozwiązanie dla siebie. Fajnie jest właśnie przyjechać na taki zlot, pogadać, zobaczyć, jak inni co rozwiązują. To jest zabezpieczenie, które chroni potem pyk, zamek, zamykamy je. I jest trochę bezpieczniej. Wiadomo, że jak ktoś będzie chciał, to i tak przyjdzie tutaj z wyżynarką, zrobi dziurę i wejdzie, ale tak naprawdę to taki podstawowy odstraszacz, który przy okazji robi za rączkę. Tu.
I na koniec znaleźliśmy drugiego dziadka. Dopiero co tutaj przyjechał i zebrała się niezła grupa ludzi, która przyszła go oglądać. To jest Zastawa 1100 z 1986 roku z przebiegiem zaledwie 80 tysięcy. To jest samochód, który pochodzi z dawnej Jugosławii, teraz Serbii obecnej. No i właśnie wypożycza z wypożyczalni Hellman Camp Brutusa przyczepkę, podpina ją pod hak i jedzie zwiedzać Europę. Więc też mega fajna wycieczka. A my tymczasem zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Będziemy już pokazywać chyba gotowe meble, a na pewno jak powstają. Pierwszy raz jesteśmy w takiej sytuacji, że pokazujemy grupie ludzi nasz film i jesteśmy świadkami tego, jak go oglądają. Trochę nas to stresuje, trochę krępuje, ale tak naprawdę cieszymy się, że możemy to pokazać, więc oglądamy Rumunię 2 lata temu z przyczepą.